Moskitiery <clears throat> drzwiowej. No dawaj, mierzymy ją od
sześćdziesiąt siedem i pół.
sześćdziesiąt siedem i pół. Góra. Do dołu.
dwieście czternaście i pół. dwieście piętnaście może być.
Ewentualnie jeśli jest poprzeczka w drzwiach, możemy do poprzeczki zmierzyć, no nie? Nie, od dołu wysokość poprzeczki.
Wysokość.
Jakby była poprzeczka.
Około dziewięćdziesięciu może.
Dobra. Dobra. Drzwi przychodzą gotowe do założenia. Bez magnesów i bez <clears throat> klamki. Klamkę zakładamy potem. I zakładamy drzwi. Przymierzamy drzwi. Czy pasują? Pasuje. I wkręcamy zawiasy.
Można dodać, że od środka warto sprawdzić, wejść do środka.
Przykręcamy. Dobra. Po ustawieniu przykręcamy zawiasy. Po zamontowaniu zawiasów będziemy przykręcać magnesy i klamkę. Zawiasów montujemy magnesy.
Możesz dodać, że uprzednio nawierciliśmy. Możesz pokazać na dolnym. Przed.
Po nawierceniu. I później przykręcamy blaszkę. Przykręcamy magnes razem z blaszką. Góra i dół. I teraz przykręcamy klamkę. Przykręcamy klamkę.
Masz zapój. Dobra, rusz drzwi i weź tam zobacz jeszcze. Drzwi już, dobra. Jakby się drzwi nie domykały na sprężynie, to tutaj mamy sprężynę do regulowania, że podciągamy, nie? Możemy dwa obroty przekręcić i będą sztywniejsze. Bardziej naciągnięte drzwi. Dobra. Dobra, weź jeszcze raz otwórz tam. No, puść. Dobra. I po montażu. Kolor brązowy, tak?
Tak, kurde, dopłata, wiadomo, to jak przy dzieciakach czasem, kurde, wpadną do środka, <laughs> nie otwierają.
Mamy to chwilę. Dawaj, weź ją otwórz, tylko poczekaj. No, dobra. Moskitiera biała. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, no. No dobra.
Od wnętrza klamki nie dajemy, nie zmieści się.
Co?
Od wewnątrz klamka nie wejdzie.
No to wystarczy.
Ja sobie wejdę.
Poczekaj.
Już mogę?
No. Ojejku, jejku, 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 jejku.
Wyrobny.
Otwórz to i zamknij. Dobra.